Dzień dobry, wszystkich zapraszamy na ciepłe bułeczki, jagodzianki od RMF-u. Dziś wszystko na koszt nasz z okazji wakacji, zapraszamy.
Często pani jest tutaj?
Tak, zdecydowanie. Najlepsza uważam chyba piekarnia, no mniemam, że w Warszawie, nie wiem jak w Polsce, ale na pewno w Warszawie.
Chcemy, żeby dla pani ten dzień był jeszcze fajniejszy dzisiaj, jeszcze bardziej radosny.
<laughs> Da się, dzisiaj jest dzień psa, więc świętuję z moim Reksiem.
To państwa zapraszamy oboje, Reksia też na coś pysznego tutaj.
<laughs> To wypada mi wziąć dla niego focaccię z kaszanką. <laughs>
Czy państwo są gotowi na apetyczne atrakcje od RMF FM?
No jak zawsze, na wszystko apetyczne jest dobre.
No i nowość, fajne ciasto z bobem, z kaszanką. Wygląda to niesamowicie, nie jadłem jeszcze, spróbuję. Także nie spodziewałem się takiego fajnego przyjęcia, super.
Only you can make all this world seem right. Only you.